Jak myślicie, kto zda do szkoły?
Ty nie. Byłeś niegrzeczny.
To. Kto zrobił wczoraj ogromny bałagan w klasie?
No nie ja, to on.
Ale ja też nie, to on. To on pewnie.
Ej no, dzieciaczki! <laughs> Ej, dzieciaczki! My mamy być grzeczni! I jeśli nie będziemy grzeczni w przedszkolu, to w szkole będziemy mieli same jedynki! Dzieci, co wy tu robicie? Właśnie ma się okazać, kto przejdzie do szkoły, a kto nie. Chodźcie szybko, bo nie zdążycie. Co?
O, widzę, że grupa zielona już pięknie stoi w rzędzie, jak mył. Nie, dobrze, to teraz pewnie jesteście ciekawi, kto się dalej będzie uczył w naszej pięknej szkole. Dobra, w takim razie, cóż, Kostek, Mikołaj, drugi Mikołaj, Ignacy i Filip.
Dzieci, bardzo ładnie i super, że zdałyście do tej szkoły. Jestem przeszczęśliwa, że zdaliście do szkoły. Mam nadzieję, że będziecie wzorowymi uczniami. Kamera, akcja.
Twarz? Jestem Amelka. <laughs> Jestem Hania. Jestem Hania.
Jestem Ania.
Jestem Zosia. Jestem Natalka. Jestem Bianka. To jest plac zabaw. To jest boisko. Tu wejście.
Tu dla rodziców. Tu szafki. Tutaj jest biblioteka. Tu jemy. Tu siku. Tu piciu. Tu świetlica 4-8. Tu klasy 1-3. Tu sekretariat. Tu pokój nauczycielski. Tu biologia i geografia. Tu się siedzi. Tu matematyka. Tu historia. Tu jest WF. Nie. Tu jest polski i informatyka. Tu więcej szafek i pedagog. To już koniec naszej poprowadzce po naszej szkole. Dajcie łapki w górę! A tu angielski.
Jak fajnie było na tej lekcji, co nie?
Może już wyjdziemy.
Dobra.
Pani na pewno wszystko przyszykowała.
Trzecia do sali matematyka, proszę siadać! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę usiąść na swoich miejscach. Dobrze, moi kochani, proszę już wyciągnąć wasze karteczki.
Dzień dobry.
Tutaj macie już tutaj zadanie, które macie zrobić. Tutaj moja córunia, poczekaj, tutaj narysowała, tak sądzę?
Czy to będzie na ocenę?
Tak, najwięcej to piątka plus, taką łagodniejszą skalą będę oceniała. No dobrze, zaczynajmy, rysujcie.
Mamy to przerysować, tak?
Tak.
Dobrze. Na całą kartkę czy taki mały fragment może być?
Możecie jak chcecie, projekt jest dowolny, tylko krajobraz mokrego lasu, tak jak jest napisane. Zaczynajcie.
Dobrze. Pa, pa, la, pa.
Dobrze, moi kochani, już skończył się czas. Dobrze, ja siadam już do biurka, oddacie mi
Skończyła się.
wasze.
Już kończymy.
Zapisałam się.
Już czas się skończył. Dobrze.
Proszę.
Dobrze, bardzo ładne. No wspaniałe, ale no dobrze. Sobie. Tutaj nie do końca białe tło.
Uj!
Dobrze.
Proszę pani, bo ja to rozerwałam.
Matko jedna Oluś, ale nie musisz przepraszać. Odłóż tą gumeczkę, nic się nie stało.
Ale to nie jest gumeczka, to pesek.
Ola! Dobrze, ja już sprawdzam Olunię, jeszcze Hanię tutaj posprawdzam. Wy macie na razie wolne. Idźcie się bawić.
Czy pani mamy przepisywać?
A mogę odpowiedzieć, proszę pani?
Już możecie. Tak, pewnie.
Będziemy odpowiedzieć?
Mamy przepisywać.
Kamera, akcja. Dzisiejszy temat lekcji: potęgowanie.
Jaki?
Potęgowanie.
Jeszcze raz pani powtórzy.
Zapiszę, przepiszecie do zeszytu. Kto tam gada?
Nie.
Reczkowska?
Proszę pani,
Nie.
Tak?
bo Amela używa telefon i gra w Brawl
Tak, Zosiu?
Cicho bądź.
Starsa.
Co?
Cicho.
Oda! Minus 15.
Jaki temat?
Jaki temat?
Jeszcze raz mnie zapytacie i będzie kartkówka.
Która strona?
Wyciągamy karteczki.
Aha.
Ojej, znowu szóstka, kolejna w dzienniku, pozdrawiam.
Daj, daj.
Siadaj.
Tak, proszę pani, idę po...
Ja nie mam nic do pisania.
To trzeba było się przygotować.
Nie siedzieć.
A, dobra. Proszę.
Jaki temat kartkówki? Świece sojowe?
Potęgowanie, to jest matematyka, dziecko.
Właśnie,
Pani zapisze,
A ja chcę gorący kubek.
słonionie.
grupę A i grupę B, to jest grupa A.
Tak, jasne.
Ja jestem jaką grupą?
A, B, A.
Czy jestem B?
A.
Ja?
A, B, A.
Dobrze.
Jestem B.
Ja.
Grupa B?
A.
I to jest tylko jedno pytanie. I grupa.
Proszę pani!
Co?
Sabina zgapia!
Nieprawda, to podręcznik leży na innej ławce, nie na mojej. Zamknij się, kujono.
Sabina zgapiała, proszę pani!
Zamknij się, kujono.
Co? Jak ty się odzywasz do Zosi? Idę to odłożyć. I dostajesz minus 15.
No w końcu ja chyba jestem grupą B czy A?
No a!
A!
No nie krzycz na mnie! No właśnie, nie krzycz na mnie, kujonie jeden.
A ty nie bądź bad girl. Jak wy się odzywacie? Chcecie drugą kartkówkę?
Nie.
Tak. Nie, pani?
1, 0, 5, 3, 2, 1.
I macie 3 minuty.
Hej!
Dobra,
Powodzenia.
To jedziesz.
A ja zrobię herbatę.
Proszę pani, mogę po prostu porwać tę kartkę, bo i tak gdzieś źle.
Nie, spróbuj, zawsze jest warto spróbować. Nic nie stracisz. Proszę, masz drugą grupę. Może tamta była trudniejsza dla ciebie. Nie nauczyłaś się najwyraźniej.
Dobra.
I wyrzuć to, nie rób mi bałaganu w mojej sali. A ja napiszę wam.
O Jezu!
Co tu się dzieje? Mnie ślepa i głucha?
Kujonica, loser.
Jezu!
Pani Daka.
Leszkowska jedynka, Gałęzka jedynka.
O nie!
Jedynka!
Proszę pani, skończyłam!
Daj na biurko.
Kujon, kujon, kujon!
A Sabina, a ty nie powinnaś już pójść do domu? Miałaś zwolnienie nawet.
A, no tak.
Nie, Sabina.
Do widzenia. Esa kujony.
Dzień dobry pani. Pa Sabina.
Pa, Sabina.
Bye. Sabina.
Yo. Dzień dobry.
Co się mówi? Zapraszam na środek.
Przepraszam za spóźnienie.
Masz coś do powiedzenia?
Nie. I dobrze tak.
Zapiszcie temat odmiana przez przypadki.
Jaki temat?
Odmiana przez przypadki.
A w ogóle co to jest za telefon?
Dobra. Proszę.
No jak to jaki? iPhone 1 502 900?
Kujonie, jaka strona?
Nie powiem ci, bo uważasz na język ten wzrok.
Sprawdź tablicę obecności. Bączek? Nie ma. Kraksa?
Jestem.
Kleks?
Jestem.
I Lubujda.
Jestem.
Pani mnie nie wymieniła.
Przecież Magda.
Jestem Gałęcka.
Kartkówka karna za przeszkadzanie nauczyciela.
Jej!
No chyba nie.
No nie!
Nie bawię się z panią! A proszę. Proszę. No chyba nie.
No chyba pani by chciała.
Ala! Nie toleruję waszego zachowania.
No
Wpisuję wam wszystkim. Ale ładnie, kolejna szóstka. Dziękuję pani.
I ci wam będzie kujonie.
Jezu, Halinka, ja ci mówię, że my musimy się spotkać na jakąś kawkę i herbatkę. Po prostu te bachory mnie dzisiaj wykończą. Dzisiejsza młodzież to jest masakra. Idę do toalety. Mam nadzieję, że macie trochę rozumu i nie wyjdziecie.
Dobrze, proszę pani.
Madzia, przypilnuj klasę.
Zobaczymy. Dobrze.
Co to były za komentarze?
O, to jest błąd, muszę to poprawić.
Jezu, to jest błąd. Tak się pisze piątek.
No.
Jezu, gdzie są wszyscy? Nie dopilnowałam klasy.
Proszę pani, ja nie pilnowałam, ale popełniłam błąd na tablicy.
Gdzie jest cała połowa klasy? Bo kogo nie ma? Ali i Ameli? Wykończają mnie te dziewczyny. Wykończają.
Pani trochę źle napisała, więc musiałam poprawić i nie zauważyłam, tylko mi wyśpiewał.
Boże, och ty.
Czy pani mi odpuści?
Jezu. Co to było?
Proszę pani, coś puka, otworzę. Aha. Nikogo nie ma, idę zobaczyć. Niech pani tu będzie. Nie ma.
Jezus Maria, te dziecioki mnie wykończą.
Nie ma nikogo. Ja nie wiem, to były jakieś duchy chyba.